Dzisiaj, nie wiem czy wiecie, dzisiaj akurat jesteśmy na urodzinach u Franka i wszyscy oglądamy mecz, więc będziecie mieli reakcję. Ja oczywiście prezent naszykowany, uniwersalny prezent dla każdego piłkarza. Zawsze piłka się przyda. Gdzie jest Franek? Skaczą tu dziewuchy.
Antek mi dał taką piłkę.
Tu dziewuchy skaczą.
Pokaż ją.
Dawaj salto.
Nie.
Wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, żeby Polska wygrała. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Yy, trzynasta piłka do kolekcji. Wygramy to na łysy się golisz?
Nie. I tak i tak nie wygramy, a więc zostawię te włosy. Nie no, wygramy. Polska górą.
Jeszcze ostatnie przekazanie. Jeszcze ostatnie przekazanie informacji. Kto wygra mecz?
Weź jakiś obojętnie.
Weź jakiś obojętnie. Okej. Ale mam ciary, ej. Jak się tym śpiewa. Nie wiem.
Brawo, Filip, brawo!
Kto wygra mecz? Kto? Kto? Dobrze.
Jak oni będą grać tak, jak wy krzyczycie, to je...
Dobrze, że nie pojechaliście na mecz, bo jakbyśmy przegrali, nie? Na pewno.
Jak myślicie,
Dobre dogranie do Forsberga. Trzeba uważać, Forsberg.
Ja bym lepiej zagrał! No i żartujemy? Od razu.
Ej!
Już można wyłączyć. Rynką zagrał! Dziękuję. Grupy nie wyjdziemy.
Zdecydowanie ruszyli na nas.
Co wy pieprze tak zwłaszcza, która jest minuta gry?
No pierwsza! dziewięćdziesiąt bramek!
Prezes jeszcze słowo i cię zamknę w piwnicy.
Dobrze, że jej nie mamy.
To sąsiadki, sołtyski.
Robert,
Ej, Franek, częsty umiejętności, jakby dostał tego lwa, lwa.
Dlaczego cały czas mówię na telewizji?
Ja. Ej, war, war, jest war.
Nie ma.
Idę, może.
Polska gola! Polska gola!
Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska!
Dostał headshota łebu z
Jaki torcik, nie? Piast Błaszki. Aż e, żal świeczki. Tak.
Ale świeczek, świeczki są?
Tylko nie w Nadię, nie w Nadię.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Natuś, uważaj.
Uwaga!
Daj z kubkami!
Ej!
Kubki, kubki, kubki!
No dobrze, ale mi się Franek...
Eee, Olga Ita. Dobra, dzięki. Ja...
Trochę tylko, żeby... żeby... A!
Olga, ty. Ja, ja teraz Oldze tak.
No, żeby jej wylać. Zapałam korek.
Wygrałaś...
Tysiąc złotych.
Wygrałaś korek. Dobrze, brawo!
Ja wiem.
Sto lat, sto lat. A kto? Franek! Polska! Biało-czerwoni! Akurat zaczynamy mecz.
Dawaj! Bez jednego. Dobre!
Pierwszy strzał celny na bramkę!
Brawo! Brawo!
Jest!
Sygnalizuje. Ładnie Minął tutaj znakomicie Forsberga.
Operatora?
Uderz!
Z daleka Polacy kręcą.
Brawo!
Od własnej bramki.
Śmieciu won! Karny panie sędzio! Kasuj go!
Ja.
Ale mówiłem, Kulusevski strzeli bramkę, przegraliśmy!
To, co potrafią bardzo dobrze robić
Jeszcze. Idziesz do domu! Już po
Krycie Szwedzi, oskrzydlająca akcja
Ej, ktoś winiarka była! Ej, ktoś Ej, winiarka dobrze! Dobrze! Teraz! Dawaj! Jeszcze dwa! Jeszcze dwa takie! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Dawaj! Rzuć! Teraz! Uderz!
Pola karnego Świderski ostry
Uderzaj! Strasz go
Na desant, na rozpoczęcie akcji ofensywnej.
Dobrze!
Po stracie odzyskał piłkę dla naszych do Frankowskiego, Frankowski w polu karnym, Frankowski ostry gol!
Ale lepszy. Błyskawica.
Szkoda, zobaczmy, zobaczmy.
Idź do tego ogniska, bo są gole, jak ciebie nie ma.
Polacy jak Islandczycy, pamiętacie Państwo te, te oklaski, coraz szybsze, coraz szybsze.
Dobra!
No i Kozłowski pojawia się na boisku.
Ja się pozbędę tego.
Może teraz okazja Płacheta, wow.
Arkadiusz Milik!
Siła ok, natomiast dokładność.
Ale celność nie okej. Coraz mniej czasu, siedem minut. Oczywiście to nie hokej, to piłka, ale i w piłce, dopóki piłka w grze, poczekajmy Polacy.
Tak dawaj!
Znowu świetna akcja skrzydlająca tutaj w pole.
Najlepszym zawodnikiem tego spotkania.
Tutaj wreszcie taki strzał, o którym marzy cała Polska i ty. Do Płachety, Płacheta w pole karne. Szukał tam Lewandowskiego. Polacy z daleka, rykoszet. Niesamowity Olsen. Jak to zagramy? Robert Lewandowski. Już mamy osiemdziesiątą dziewiątą minutę. Robert Lewandowski ze strzałem, ale siadło! Czekamy, jeszcze nie koniec. Zobaczmy Polacy, Płacheta w pole karne. Walczymy tam.
Ja wiem, że strzelimy siedem!
Do tego jeszcze skutecznie zaatakować i przeprowadzić tą decydującą akcję o zwycięstwie w tym spotkaniu.
Cały czas, dawać, dawać!
Berg. Oni wiedzą, że teraz każda przerwana akcja polskiej drużyny, jak teraz Berg. Berg poszuka szansy, zagranie na wolne pole do Kulusevskiego. Kulusevski obrócił się, no i teraz będzie wyłącznie Taison. Taison! Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
Szkoda.
Szkoda, otworzyliśmy się, zaryzykowaliśmy wszystko, co mieliśmy.
Idziemy sobie grać!
No i niestety.
Do tego albo nie Nie chcemy naprawdę.
Koniec naszej przygody z euro, tak?